Moim kredem jest to, żeby ciągle iść w nowe. Samego siebie próbować zaskoczyć. Najgorsza rzecz, jaka się może przytrafić, to jest ta rutyna. Studiowałem jeszcze w czasach, kiedy rzeczywiście wszystko się robiło na taśmie 35 albo 16 milimetrów. I profesor Jachoda, którego bardzo ceniłem, ale był bardzo wymagającym profesorem. On powiedział coś takiego, że jeżeli będziesz mógł spać spokojnie przed tym, jak wywołają twoje materiały, to znaczy, że już możesz sobie szukać nowego zajęcia.
Bonjour, c'est Lola. Vous voulez un rendez-vous? Oui, ça je fais.
Avec mon premier client, j'ai eu vraiment beaucoup de chance.
To moja już, jak pan zauważył, wieloletnia współpraca z Małgośką Szumowską. To jest taka w ogóle trochę droga, którą tak jakoś razem kroczymy, bo spotkaliśmy się rzeczywiście w szkole filmowej, tam zrobiliśmy naszą pierwszą taką etiudę dokumentalną. Pułapką mogło być myślenie takie, że jeżeli się raz coś sprawdziło, to tych środków używałoby się więcej razy, ale myślę, że w wypadku takiej osoby jak Małgośka, która jest osobą bardzo dynamiczną, bardzo ciekawą świata, to na razie jej to nie grozi. O sobie też myślę jako o osobie, która gdzieś tam jest ciekawa tego, co się dzieje wokół.
Ksiądz Adam ma jasny płomień wiary i talent do robienia rzeczy niezwykłych.
Upraszczając, mógłbym powiedzieć, że to jest film o jakimś rodzaju niespełnienia. Postać księdza, który gdzieś nie może się spełnić, również na drodze emocjonalnej, no bo jest osobą namiętną, która gdzieś tam jakaś również jej seksualność jest jakby wielkim niespełnieniem, a funkcjonuje w strukturach Kościoła katolickiego, powoduje, że to jest taki człowiek trochę w potrzasku i w tym sensie może sam temat dla kogoś się wydaje, może się wydawać taki prowokacyjny, ale wydaje mi się, że sposób, w jaki robiliśmy ten film, taki powiedziałbym naturalny i wydaje mi się dosyć subtelny, mimo że opowiada o dosyć brutalnej rzeczywistości, chyba da odpowiedź na to, że to jest film, który na pewno nie poddaje ocenie bohaterów, tylko próbuje ich zrozumieć.
You had it all, Robin.
A movie queen at 24. All the big studios came crawling, and you slammed all the open doors, crushed all the dreams. Aaron needs me at home. But Aaron is just an excuse.
Dostałem pewnego dnia telefon z Opus Filmu. Zadzwoniła moja znajoma, którą znałem z innych wcześniejszych produkcji i zapytała się, czy może dać kilka moich filmów reżyserowi, który planuje film z udziałem polskiego operatora. Ja mówię, no to pewnie, że tak. No ale z ciekawości zapytałem, co to za reżyser. No ona powiedziała, że to jest Ari Folman. Ja mówię, Ari Folman, ten od Walca z Bashirem? On mówi tak. Ja mówię, Jezus, no pewnie, przecież bardzo mi się ten film podobał. Możesz dawać, co tam tylko uważasz za stosowne. No i było śmiesznie, ponieważ Ari oglądał chyba dużo, dużo różnych tam miał propozycji, bo wymyślił sobie, że film, który w jakimś stopniu jest zainspirowany opowiadaniem Lema, to chciałby zrobić z polskim operatorem. Zresztą mamy dosyć niezłą renomę w świecie. Nawet nie liczyłem, że coś z tego może wyniknąć, ale rzeczywiście za jakiś czas dostałem telefon, że Ariemu się bardzo podobały moje rzeczy, że przyjeżdża do Warszawy, żeby się spotkać. I chyba nie musiałem długo czekać, bo za 2-3 dni dostałem telefon, że słuchaj, zróbmy ten film razem. Ja nie miałem szansy być na festiwalu w Sundance, bo kończyłem pracę nad Szumowską przed Berlinem, więc osobiście nie mogłem być. Jak się dostaję tą nagrodę, to Instytut Sundance musi zrobić statuetkę. No i to jest taka szklana statuetka. Najpierw kilka razy się upewniają drogą mailową, czy jest dobrze twoje nazwisko chcą wygrawerować. Tu była w moim wypadku sprawa związana z literką E. A ja powiedziałem, jak będzie Michał, to nie ma żadnego problemu, że jest fajnie. No ale w końcu udało się Michał, no dobra, super. No to my to wysyłamy. No to fajnie coś, zapomniałem o tym. Minęło rzeczywiście sporo czasu, a akurat miałem takie, mieliśmy w kamienicy, gdzie mieszkam, prace remontowe związane z elewacją, coś tam, więc lata styropian, panowie w kombinezonach, no syf, jak to na budowie. I pewnego dnia przychodzi pan Bogdan, taki pan pracownik, mówi tak, panie Michale, słucham, panie Michale, pozwoliłem sobie odebrać takie, ty coś, jakiś tam kurier, coś te. I mi tak po prostu dał i to się okazało, że to była ta nagroda. Ja sobie pomyślałem, no nie mogłem sobie wyobrazić lepszego wręczenia. I chyba trzeba z dystansem do tych wszystkich nagród podejść. Więc pan Bogdan dał mi nagrodę z Sundance. Pan Bogdan był zresztą bardzo dobrym murarzem, jest. Więc myślę, że to jest jakiś taki, tak bym to widział.
Możemy sobie mnóstwo rzeczy wymyślić od strony jakby koncepcyjnej, to ma jakieś podłoże merytoryczne. Wiemy jakby co chcemy uzyskać, jakby co chcemy opowiedzieć. I to można przygotowywać od strony teoretycznej miesiącami, natomiast przychodzi ten jeden dzień, gdzie nie wiem, no, aktor jest chory, ty masz kaca albo cokolwiek, pada deszcz, miało świecić słońce i teraz trzeba coś z tego, w tym momencie wszystkie te czynniki muszą się złożyć, co daje taki właśnie rodzaj chyba tej koncentracji, tego skupienia, tej takiej siły, nie?